Siemano widzowie, witam was w trzecim odcinku Daily. W dzisiejszym odcinku no pochodzimy sobie po giełdzie oraz pokupujemy jakieś samochody oraz może uda nam się je sprzedać. Więc co, nie będę widzowie przedłużać, zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, nie było niestety nikogo online na serwerze, ale jadę aktualnie z gościem na Przecho i pojadę sobie na giełdę do 10 tysięcy i postaram się coś tam może kupić do tych 8500. Będę ogólnie polował na jakieś tanie samochody. No i co, no zobaczymy się tam widzowie. Dobra widzowie, jechałem sobie tutaj na giełdę, ale tutaj taki... Aha, jest wyłączony. Chcę tutaj pomóc takiemu mojemu bardziej, nie wiem, takiemu koledze serwerowemu. Muszę pomóc mu zabić mnie 9 razy. Czekaj, jest wyłączony. I coś kurde TPDM. Kurde, jest wyłączony na DMA. Dobra, widzę, więc sobie chyba podlecę. Ten. Ten. Ten jest na razie wyłączony, tutaj opiszę, ale teraz jest wyłączony. Napiszę mu już, że jadę. No i widzowie, pomogę mu tutaj zabić się 9 razy. No i spotkamy. I się spotkamy, widzowie. No, spotkamy się, jak mu już pomogę. Widzowie, tak, pomogłem tutaj mojemu koledze tutaj z serwera i... Aha, dobra, napisał mi, że w jakimś zadaniu, jak będę potrzebował pomocy, to mogę pisać. Ale widzowie, tak, napisali do mnie, czy nie chcesz sprzedać tego Moonbeama właśnie za tą kwotę, co tutaj wystawiłem. I to jest Moonbeam bodajże z odcinka, który był pierwszym chyba handlem na giełdzie, to było jakieś 3 tygodnie temu, jak ja to nagrywam. A przy okazji, jak to sprzedamy, no to jestem już 30 minut na serwerze, to odbierzemy sobie tutaj, widzowie, jakąś nagrodę, ale no widzowie, spotkamy się, jak tam do tego typa dobiegnę. No i ten, no i sprzedam ten samochód. Dobra widzowie, dobiegam właśnie do biura. Jestem tutaj. O, właśnie, czekaj, to jest... O, jestem obok niego. Siema.
Pisać. Jestem tutaj obok niego już. Wchodzimy, widzowie. No i tak. Wchodzimy w niebieski punkcik, sprzedaż pojazdu Moonbeam, Domino Gamer, 3900, zatwierdź. Dziękuję, miłej jazdy. I tak, widzowie, mamy 12 tysięcy, to już jest dużo pieniędzy. O, zrymowało się nawet, ale te pieniądze mi się przydadzą na kiedy indziej, no bo no na razie ich nie potrzebuję, więc sobie wpłacę całą moją gotówkę. I widzowie tak, otworzymy sobie dzisiaj, znaczy teraz kalendarz i tak, bon na montaż niestandardowej rejestracji. No to bardzo, widzowie, fajnie, bo coraz chyba bliżej zbliżamy się tutaj do projektu, no bo 12 tysięcy mamy. Tak mi się wydaje, że widzowie po tym daily, czyli gdzieś tak, nie wiem, myślę we wtorek lub w poniedziałek, albo we wtorek, no we wtorek, bo trochę, no wiadomo, trzeba z rodzinką posiedzieć, a do mnie przyjeżdżają. No i ten, widzowie, to wtedy myślę, że będzie tutaj projekt, ja będę już, nie wiem, z 20 tysięcy, więc no będzie co tutaj handlować, ale widzowie tak, dziękuję wam za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz napisać komentarz. No i co, widzowie, do zobaczenia, cześć.